Cześć kochani. Zimą obiecałam Wam te ujęcia, wtedy oszczędzano prąd, więc nie mogłam tego zrobić, ale teraz macie okazję zobaczyć. Wygląda to bardzo ładnie. Światło robi całą robotę. Podświetlone główne elementy architektury, zieleń. Jest dobrze. Naprawdę zrobione ze smakiem. Wcale się nie dziwię, że dużo ludzi o tym mówi i dużo ludzi odwiedza ten park, również nocą czynnym. Pięknie jest. No i dziś ludzi tłum w tą najkrótszą noc, więc na pewno bezpiecznie. No dobra, przyznam się, wróciłam grubo po północy. No ale jak stąd wyjść? Poza tym przy parku, w budynkach starej łaźni mieści się całkiem fajny lokal
Zostało pięć minut.
i coś tam się dzieje.
Na czwartym stole mamy jeden jeden kubeczka. Lolo Łani trzy zwycięstwa, brawo panowie. Asia, czekamy znowu na was, zostały trzy minuty. No przepraszam, cztery.
Trwa konkurs rzutki czy coś? Uuu, lubię. O matko jedyna, teraz jeszcze jeden rzut okiem, kierunek schody. No dotrę nad ranem. Jak nic.